Tu mi się ta gra ładuje w, <clears throat> w ogóle. I to em, ja, myszu, jestem, cześć wszystkim i em, no i ten. I dzisiaj chciałem powiedzieć wam, że mm, ten, em, że Minecraft to już mi się znudził, nie? I, mm, i ja znalazłem taką fajną grę, inną, lepszą w ogóle od Minecrafta i ona jest w ogóle taka bardziej męska jest, bo pra pra prawdziwy chłopak to nie powinien w Minecrafta grać, tylko w taką męską grę i ja taką znalazłem i chciałbym dzisiaj wam ją pokazać i ona się nazywa, zresztą tutaj już macie nazwę, ona jest tam, tylko bez tego cydyrom. To, to jest nazwa tej gry, ona jest bardzo męska i fajna i ja ją dzisiaj pokażę wam dzisiaj. No bo ci panowie, co zrobili tą grę, to oni zrobili też jakieś, nie wiem, modne wafle dwa czy coś takiego, a, ale to ja nie wiem, co to jest, ale tu widzicie, jaka ta gra jest fajna i że wszystko można zrobić, że tu można pomalować i to można zmienić i to, o, widzicie teraz, jak ładnie wygląda, nie, nie tak jak wtedy, tak jak, jak inaczej, tylko tak ładniej teraz jest. I, i w ogóle pomalowane wszystko i tak się szczęśliwie gra. I o, tutaj coś mówi pani do mnie, ale to nie jest ważne, bo mi się nie nagrał dźwięk z gry. Ona coś mówiła, ale ja nie wiem co. Ale to ja już sobie stworzyłem tutaj taki, taki mój ten i, i, i ja wam pokażę dzisiaj, jak się w to gra. I tutaj się klika, ale to ja chcę, nie wiem, posłuchać, co ona mówi, ale to kliknę tutaj już. I tutaj się wybiera jedną panią, ale to ja murzynki nie wezmę, bo ona jest czarna i, i nieładna i nie będzie jej widać w nocy. Ale to, to ja sobie, o, tutaj jest ładnie, to ja sobie, albo nie, o, albo tutaj sobie zagram. I, i tutaj w ogóle trzeba tak kliknąć i to nas wtedy przenosi. O, i widzicie, i nas przeniosło tutaj teraz. Tutaj można sobie zmieniać różne rzeczy, na przykład kolorki i, i kształty i w ogóle, ale to jest, to jest fajniejsze, o to tutaj, bo to można tak nie całe zmienić, tylko trochę tu, a trochę tam też i tu, i oków nie da się zmienić, ale to nie, nie wiem dlaczego. I, i tu można przycinać i ogolić na łyso. Nie, nie można ogolić na łyso, to ja nie wiem. To dziwne jest, to czemu mam różne nożyczki, to głupie. Ale to można grzebykiem zrobić tak, że włosy odrastają i to, i to działa w rzeczywistości. Ja też jak się grzebykiem machnąłem, to mi odrosły włosy, więc to działa też naprawdę. Ta gra jest bardzo rzeczywista i można kręcić nią. I, i nie wiem teraz, co się zacięło. O, dobrze.
I tutaj można też taki, taki jakby zmiany wprowadzić i, i o, inaczej to wszystko wygląda w ogóle. I można taką kokardkę i motylka i, i w ogóle. I, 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 i jeszcze coś, o, i można, można, można tak pomacać i, i można wsadzić jej cytrynę do oka i, i ona się uśmiecha z tego. Ja nie znam innych ludzi, którzy się uśmiechają, jak się im cytrynę wsadzi do oka. I, i można ją pomalować sobie jak zombie i zrobić jej takie ciapki i będzie jak krówka wyglądała troszkę. I, i jeszcze można, jak, jak komuś się znudzi już tak malowanie jej i, i chce coś ładniejszego zrobić, to można jej na przykład ogórka też wsadzić w oko i też będzie zadowolona z tego. I to jest bardzo dziwna pani, bo jak ja próbowałem innej pani wsadzić ogórka w oko, to nie była szczęśliwa wcale. I tutaj można jej coś jeszcze zrobić, tylko ja nie widzę różnicy, ale fajnie macha głową, jak się jej tak tym telepie i wygląda, jakby miała Parkinsona albo coś w tym stylu. O, i jeszcze można ją tak wyciapać na różowo i, i będzie ładniejsza. Przynajmniej dla mnie będzie ładniejsza, bo, bo ja nie wiem jak dla was, ale dla mnie, o, i tutaj nawet widać, jak się robi róż, różowo ładniejsza. O, i, i można jej pomalować usta na czerwono i będzie, będzie ładniej wyglądała, tak bardziej kobieco, ale to jest męska gra, nie, nie zapominajcie, że to jest męska gra i dziewczyny w sumie nie mogą w nią grać, bo to jest męska gra. Jeszcze można jej takie wzorki układać na twarzy, ale ja nie wiem po co, ale jak ktoś lubi się bawić trochę, to może jej ułożyć taki wzorek na głowie i, i będzie ładnie wyglądała nawet. I, i jeszcze um, i, i jeszcze coś można jej zrobić tutaj, ale ja nie wiem co, bo ja jeszcze nie grałem w to tak długo, ale mi się bardzo podoba ta gra, bo jest męska. I można, o, widzicie, można jej takie coś przyczepić do paznokci i będzie fajniej wyglądała. Nie, dobra, nie, <laughs> koniec tego, bo ja tu naprawdę zaraz dostanę końskiej, nie wiem czego, nie chcę wiedzieć. Ale jeśli ktoś się na to nabrał, to niech spojrzy, jaka data dziś jest i pozdrawiam. Na razie, cześć.